Cześć, z tej strony Mirek, witam Was na kanale Technologiczni. W tym filmie opowiem Wam o moich pierwszych wrażeniach dotyczących tego oto routera. Jest to router Eagle Pro A I z serii R trzydzieści dwa. W poprzednim filmie mówiłem Wam, że seria R piętnaście była już na moim kanale. Teraz mam w rękach serię R trzydzieści dwa. Słuchajcie, router bardzo podobny do swojego poprzednika. Praktycznie rzecz biorąc wygląda, jeżeli chodzi o wygląd, to wygląda identycznie. Ja już sobie robię podgląd pod, na mój kanał i widzę, że nie różni się wizualnie niczym. Tak samo jak poprzednik ma duży grill, który pod światło pokazuje em, metalowe osłony, pewnie są to radiatory na samą płytę główną oraz zapewne mają dodatkowe, dodatkową funkcjonalność w postaci tłumienia sygnałów, ponieważ router ten obsługuje sieć Wi-Fi w technologii szóstej, więc tam są już duże prędkości, bardzo duże prędkości, duże częstotliwości, więc taka, takie zabezpieczenie jest jak najbardziej potrzebne. Ma cztery porty ethernetowe, to są te czarne, jeden port internetowy na wtyczkę R J czterdzieści pięć, czyli jest to typowy router, nie ma wbudowanego na przykład modemu A D S L-owego. Przycisk W P S, przycisk do resetu, wejście z, na zasilacz i przycisk włączający. Antenki odginają się o sto osiemdziesiąt stopni w ten sposób i dziewięćdziesiąt stopni w ten sposób. I to jest dokładnie tak samo. Jest możliwość zamontowania routera na ścianie. W ten sposób są specjalne uchwyty, e, które, zobaczcie tutaj, które mm, małą śrubkę jak włożycie tutaj, z, z, y, włożycie i zaciągnięcie, to router będzie elegancko wisiał na ścianie. Na upartego podejrzewam, że również można go w ten sposób powiesić na suficie. Nie widzę tu jakichś większych przeciwwskazań. Z góry plastik, mat, biały mat połączony z połyskiem. Mówię, to jest router. Wizualnie ten router jest praktycznie identyczny ze swoim poprzednikiem. Dlatego też od razu zapraszam na film, w którym zaprezentuję opcję tego routera, zaprezentuję jego oprogramowanie. Dzięki za poświęcony czas i do zobaczenia w następnych filmach.